Grzeje słonko. Grzeje. Witam wszystkich sympatyków kanału. Tutaj przyszedłem popatrzeć na moją pasiekę. Dawno nic nie pokazywałem, więc jak ktoś interesuje się gołąbkami, to niech sobie przerzuci na następny filmik. Tym razem będzie o moich pszczółkach. Dawno do nich nie zaglądałem. Tu mają moje poidełko. Piją. Spróbujemy popatrzeć, co tam robią ciekawego. Latają, żyją. Teraz najcieplejszy fragment dnia, więc chyba latają z wodą. To mam taki stary ul. Ul ma pięćdziesiąt sześćdziesiąt lat. A mimo to te ule no, trochę się porozszczelniały i tak dalej. Ale pszczoły w nich żyją, dobrze się czują. Podejrzewam, że miód w nich jest ekologiczny. O ile nie twierdzę, że w tych styropianach czy styrodurach i tak dalej nie jest ekologiczny, no ale zawsze to materiał sztuczny. To normalne drzewo, słoma. Także pszczółki w tych ulach o dziwo dobrze żyją, mimo szpar, mimo innych rzeczy. Z racji braku, a raczej niechęci inwestycji w większą ilość uli na pasiece. Mam stare ule, to czemu mają iść na spalenie? Jak sobie pszczółki w nich będą żyły, to niech se żyją. Nie widzę, że pyłek nosi. O, przyniosła pyłek. A jak na zawołanie. Pyłeczek sobie przyniosła. Nie wiem, zauważyłem, że u mnie ostatnimi dniami pszczółki jakby robią się trochę agresywne. Nie wiem, czy to kwestia moich mateczek, jakichś zdziczałych, czy po prostu o tej porze pszczoły są agresywne. Lubią mnie zaatakować, jakiś zastrzyk od czasu do czasu dać. Generalnie nie lubię pracować w rękawicach, w ogóle nie pracuję ani w maskach, takich rzeczach. Oczywiście mam podkurzacz, siatkę pod ręką, ale używam je tylko z konieczności. O, latają jak głupie. Chyba wodę noszą. Idziemy dalej zobaczyć. W razie w tym starym ulu latają najmocniej. O, tu moje kolejne ule. Nie wszystkie rodziny są jakieś mega mocne. O, tu z pyłkiem wracają. I tu ich więcej z pyłkiem wraca.
Chyba z nawłoci, taki pomarańczowy. Także ruch jest wielki. Też taki stary ul kombinowany. Mam jakiś styropian, to chyba Langstroth jest. Do niego jest dołożona połówka w ogóle takiego starego ula. No i tutaj żyje sobie rodzinka na ramkach Dadanta. Chciałem jak najmniej inwestować. Być może część rodzin połączę, ponieważ... Ale ładnie z pyłkiem latają. To jest piękny widok, taki uspokajający. Najbardziej to lubię, że popatrzeć sobie, jak latają pszczółki z pyłkiem. Jak rozwijają się na wiosnę, sobie z tym pyłkiem przylatują. <coughs> I jak wracają jesienią znowu ta sprawa nam się po-, ponawia. Znowu rozwój rodziny. Znowu pyłeczek. Gromadzą sobie. Ja im też tu zapewniłem dostęp do pyłku. Tutaj moja plantacja gorczycy. Ponad hektar gorczycy mam zasiane dla pszczół. O, widzę, że już chyba znalazły ją. Pierwsze, pierwsze pszczółki sobie znalazły pierwsze kwiatuszki. Tutaj trafiłem w nią. O, zbiera sobie. Także mam nadzieję, że teraz się im troszkę ich uboga dieta poprawi, bo u nas głodówka, żniwa. U mnie są tylko słoma na polu, kukurydza, nawet chwastów nie ma. Gdzieś tam dwa kilometry stąd jest kilka nawłoci, kilka roślinek nawłoci. Przynajmniej w tą stronę to gdzieś mam obadane. Tu po prostu tu są kukurydze. No i tam chyba jest trochę żółciutkiej nawłoci. <coughs> No tak naprawdę to tutaj jest głodówka. Więc posiałem gorczycę, żeby nakarmić te pszczoły na zimę, żeby się wzmocniły, najadły białkiem. Mam nadzieję, że to, że to im pomoże w rozwoju na zimę, że im pomogę i skorzystają z tego. Ot taki dla ze mnie rolnik sieje tylko pod pszczółki faselię. Faselię skorzystałem, zebrałem, zaorałem i teraz jest posiana gorczyca.
Żółci się. Zobaczymy, jaka urośnie. Już zaczynają z niej korzystać. Widzę pierwsze pszczółki. Żółci się i pierwsze pszczółki zaczynają na moją gorczycę chodzić. Także super. To mam takie piętrowce, ale to tylko dlatego, że tu po prostu suszę ramki z miodobrań. No i po prostu ich nie pozdejmowałem. Mam nadzieję, że jakichś psikusów mi tam nie narobią i nie będą siedziały w tych górnych korpusach, gdzieś tam po nie powłażą. Tu też generalnie pszczółki mam na korpusie i półnadstawce. Przy czym no nie są one pełne. Są ustawione tam siedem i siedem. O, latają sobie elegancko. Jak na razie mnie nie przegoniły. Ale mają takie, jak jedna już zacznie gonić, to potem atakują. Tu z pyłkiem też wracają. Ładnie, pięknie. To jest nawłoć chyba. No już mi na głowę któraś usiadła. Nie wiem, w lato się to w sezonie nie działo. Teraz te pszczółki się robią agresywne bardziej. Mam ciekawą rodzinkę w starym ulu. Tak się złożyło, że przez szpary zrobiły sobie wylotek pod daszkiem z boku, a wylot normalny ich nie interesuje. No i cóż, pozwoliłem im na to. No i tak to mają, tak sobie tu żyją. W starym pięćdziesięcioletnim ulu. Pszczółki bardzo fajne. Z fioletowym pyłkiem wróciła chyba. Jedno chyba z fioletowym pyłkiem widziałem. Z fioletowym to było faselia, ale tu faselia nie mam, miałem. Biały pyłek. A jedne potrafią różnokolorowy pyłek znosić. Znowu z fioletowym przyleciała. To, to nie pierwsza, która przyniosła fioletowy. To będą jeszcze następne. Może się uda trafić. Pomarańczowy. Jedne pszczółki są wszechstronne i znoszą, że tak tu żółciutki. Też pomarańcz, żółć, aż tam wpadają do środka. Czekamy na fioletowy. Biały też widziałem. Pomarańcz to chyba jest nawłoć. O, jest fioletowy. Oczywiście z fioletowym pyłkiem gdzieś. <coughs> Są rodzinki, które przygarną sobie pyłek z różnych kolorów, a u jednych tego nie zaobserwujesz. No i tu taka rodzinka sobie, że tak powiem, żyje. Ładnie.
Tu też pomarańczowy pyłek. Wszystkie dość ciekawie, ładnie chodzą. Koło mnie naokoło wszędzie są tabliczki ze zgnilcem. Strefy zapowietrzone. U mnie jest czysto, ale <coughs> parę kilometrów stąd po prostu wszędzie tabliczki, gdzie by nie pojechał na północ, południe, wschód, zachód, wszędzie widzę tabliczki ze zgnilcem. Straszą. A i tak sobie tu moje pszczółki żyją. Odkładziki, pełne rodzinki. Wszystkie na razie fajnie. Może pokażę jakieś prace w środku, jak będę robił. Na razie taka relacja. Pozdrawiam. Do usłyszenia.